Barbie, chodź tutaj, co masz taką minę? O, Skipper, cześć, ale cię dawno nie widziałam. A skoro już mnie tak wołasz, to z chęcią koło ciebie usiądę. Co słychać? Naprawdę nie widziałam ciebie chyba z 2 dni. U mnie okej, jak zwykle, ale Barbie, powiedz mi lepiej, czemu ty masz taką minę? Już dawno nie widziałam ciebie tak smutnej. Ach, szkoda gadać, Skipper, naprawdę. Wreszcie mam dzień wolny w pracy i myślałam, że Ken zabierze mnie na randkę. A tutaj nic, nawet się słowem nie odezwał. A może nie wiedział, że masz wolne? Ty mu zaproponuj pójście na randkę. Z pewnością się zgodzi. W sumie jak sobie o tym pomyślę, to nawet masz rację. O, nawet Ken idzie. Ken, uhu, chodź tutaj do nas. O, cześć dziewczyny, co tam? Ken, Barbie chciała ciebie zaprosić na randkę. Skipper, ja to miałam mu powiedzieć. Dam sobie radę, nie mów tego za mnie. Ken, mam dzisiaj wolne, pójdziemy gdzieś? Jakaś randka albo coś w tym stylu.
Randka? Och, Barbie, czytasz w moich myślach, właśnie chciałem tobie to zaproponować. Przecież wiesz, jak lubię z tobą randki. Randka? Ojejka, ale teraz wymyśliłaś. Przecież wiesz, że ja nie lubię chodzić na randki. Zresztą dzisiaj jest mecz.
Och, Ken, tak dawno nie miałam wolnego i już nawet nie mówię o tym, jak dawno nie byliśmy na randce. Nawet ubrałam nową sukienkę. Myślałam, że pójdziemy. Ken, proszę.
Od razu zauważyłem, Barbie, piękna sukienka, naprawdę do ciebie pasuje. Nie rozumiem, takich sukienek już chyba u ciebie z 3 widziałem. Po co kupujesz takie same sukienki? To bez sensu.
No to co, idziemy?
Barbie, oczywiście, już wychodzimy, zamówiłem stolik. Oj, Barbie, jak już tak naprawdę musimy, dobra, to coś zjemy dzisiaj, okej?
No to Barbie, miłego dnia. Ja uciekam, umówiłam się z koleżankami. No to pa!
Ken, gdzie jesteś? Ja jestem już gotowa do wyjścia. Mówiłem ci już, że pięknie dzisiaj wyglądasz. Dobrze, Barbie, no to wychodzimy. Panie przodem.
Do wyjścia? Myślałem, że zjemy w domu, przecież mówiłem ci, że mam mecz. A skoro już tak sobie wymyśliłaś randkę, no to okej, chodź za mną, pójdziemy do salonu, coś zjemy. Przytrzymam ci drzwi, wchodź proszę.
Jejku, jak tu jest pięknie! Cudownie, Ken, ale trafiłeś z miejscem.
No chodź, Barbie, już do salonu. Ile mogę na ciebie czekać? Halo?
Kompletnie się tego nie spodziewałam, ale nie trafiłeś z miejscem. Przecież tu jest pełno okruszków z wczoraj. Nawet nie posprzątałeś, jak cię prosiłam.
Proszę, Barbie, tamten stolik jest nasz, ale najpierw pozwól, że oddasz mi twoją kurtkę. Z chęcią ją odwieszę na wieszak. O, świetnie. Dziękuję, Barbie, już ją odwieszam.
Widzę, że naprawdę niepotrzebnie ubierałam kurtkę. Odwiesisz mi ją, proszę.
A dlaczego ja? Ty mi nie odwieszasz kurtki. Przecież masz ręce, możesz ją sama odwiesić. Barbie, to nasz stolik. Jeszcze odsunę dla ciebie krzesło. Proszę, siadaj.
Ojej, Ken, dziękuję ci bardzo.
Nie ma za co.
Okej, sama sobie odwiesiłam. To gdzie mam usiąść?
No, ja zająłem już mój ulubiony fotel, także dla ciebie, no tamto krzesło. Nie widzisz, przecież jest obok. Tylko proszę cię, przesuń się trochę, zasłaniasz mi telewizor. A tak jak ci mówiłem, leci mój mecz dzisiaj.
Okej, okej, już się odsuwam.
Zobacz na stolik. Zamówiłem już twoje ulubione ciasteczka. Smacznego.
Och, Ken, pamiętałeś, pamiętałeś, że lubię te cytrynowe ciasteczka, ale to jest cudowne. Ken, to co będziemy dzisiaj jeść na naszej randce?
Zamiast mnie pytać, przecież spójrz na stół. Nie widzisz? Zrobiłem jajecznicę. Akurat starczy dla ciebie i dla mnie.
Och, Ken, zapomniałeś, przecież ja nie lubię jajecznicy. Przecież już tyle lat ci o tym mówiłam. Zawsze zapominasz. Och, Ken, słyszysz? Słyszysz, jaka muzyka tutaj gra? Pamiętasz?
Och, Barbie, jak mógłbym zapomnieć? Przecież to jest nasza piosenka. Przecież to właśnie przy niej się poznaliśmy.
Och, Ken, słyszysz, jak wyją w tej telewizji? Oszaleć można, chyba głowa mnie zaczyna boleć.
Och, Barbie, przecież to są kibice, zapomniałaś.
Barbie, mam dla ciebie małą niespodziankę. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Och, Ken, ty mnie cały czas zaskakujesz. Wiesz, że nie musiałeś. Och, Barbie, to drobiazg, ale mam nadzieję, że tobie się spodoba. Proszę, to jest naszyjnik dla ciebie, przymierz go. Och, Ken, ale niespodzianka. Naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Jest cudowny. Taki właśnie chciałam mieć. Nie wiem, skąd ty wiedziałeś. Sam zobacz, jak idealnie pasuje. Od dzisiaj będę go nosiła codziennie. Barbie, w sumie mam dla ciebie prezent. Ken, dla mnie? Naprawdę? Jejku, nie spodziewałam się, ale nie musiałeś przecież, wiesz o tym doskonale. To drobny prezent, ale mam nadzieję, że ci się spodoba. <laughs> Tadam! <laughs> Mam nadzieję, że ci się podobało. Ken, to nie było wcale takie śmieszne. To nawet w ogóle nie było śmieszne. Zresztą robię się już głodna. Ken, robię się już głodna. Może coś zjemy? Jakiś obiad? Oczywiście, że tak. Przecież zabrałem cię na randkę kolację. Zaraz coś przyniosą. Zamówiłem już coś specjalnie dla ciebie. Głodna? Szkoda, że nie zjadłaś mojej jajecznicy. Naprawdę była dobra. Okej, bo mi już burczy w brzuchu. W takim razie zamówię coś sobie, nie wiem, może jakieś frytki, może kebaba. O, jak już zamawiasz, to zamów jeszcze 2 hamburgery dla mnie i podwójne frytki. No dobra, no okej. No i już są twoje ulubione naleśniki. Za to ja wziąłem sobie zupę. Och, moje naleśniki ulubione, jeszcze z nutellą. Wieki ich nie jadłam. O, dzwonek do drzwi. Chyba nasze zamówienie. Ken, proszę, otwórz i zapłać. Barbie, przecież wiesz, że oglądam mecz. A może akurat teraz strzelą bramkę i nie będę tego widział. Wiesz, jak będę żałował? Zresztą to ty robiłaś zamówienie. Ja miałem swoją jajecznicę.
A może akurat teraz strzelą bramkę i nie będę tego widział. Wiesz, jak będę żałował? Ken, Ken, przestań już, okej, pójdę sama. Wezmę, zjem, a przede wszystkim zapłacę, skoro dla ciebie to jest taki problem. Ale się najadłam. Ojejku, już nic nie zmieszczę. Mam brzuch w samych naleśnikach. <laughs> Okej, tu zostawiam moje zamówienie, idę jeszcze tylko zapłacić. Okej, już jestem. Mam nadzieję, że mi nie wystygło. Pan strasznie długo wydawał mi resztę. A co to? Czemu to pudełko jest puste? W sumie tak oglądałem mecz i jadłem frytka za frytką. Aż tu nagle nie uwierzysz, puste pudełko. No świetnie, Ken, tylko ja nadal jestem głodna, a ty najedzony jeszcze za mnie. No to co? Płacę i idziemy na spacer. Co ty na to? Och, Ken, nie musiałeś, ale dziękuję. Spacer? Super pomysł. Normalnie randka idealna, Ken, ale czytasz mi w myślach. Barbie, no ale znowu mi zasłoniłaś telewizor. Przecież zaraz mecz się skończy, muszę go obejrzeć do końca. Za to ja nie wytrzymam do końca meczu. Idę na spacer. Sama. Oho, chyba randka Barbie już się skończyła. Ciekawa jestem, co byście dodały jeszcze do tej randki. Czegoś zabrakło? I przede wszystkim, która wersja Kena podobała Wam się bardziej? Ta restauracyjna czy ta domowa? Sama jestem ciekawa, czy bardziej oczekiwania, czy rzeczywistość? No i na koniec mam dla Was również pytanie. Kto pamięta, co w restauracji zamówił Ken dla Barbie jako jej ulubione danie? Piszcie w komentarzach albo lajkujcie, żebym wiedziała, że znacie odpowiedź. No i oczywiście do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!